Witajcie kochani w kolejnym filmie na moim kanale. Jak możecie zauważyć, za mną jest inna sceneria, a to z tego względu, że moja siostra robiła mały remoncik i zmieniła tylne naklejki. Zmieniły się też naklejki w poszczególnych miejscach, ale Wam ich nie pokażę, bo to nie room tour. Długo mnie nie było, a to dlatego, że musiałam zrobić trochę odpoczynku od YouTube'a, były święta, byłam w moim rodzinnym domu, dlatego nic nie nagrywałam. Czasami od internetów też trzeba odpocząć. A dzisiaj porozmawiamy sobie na taki temat, który zaczynają wszyscy zauważać w internecie, a mianowicie to, że każdy z nas ma problemy. YouTuber także. Nastał w sieci taki trend ostatnio. Powiem Wam szczerze, że ja w pewnym momencie też wpadłam w pułapkę tego trendu, że każdy kreuje swoje życie na idealne. W nim nie ma błędów, nie ma pomyłek, nie ma problemów. Zdjęcia na Instagramie są super piękne. Swoją drogą, no ja też wstawiam ładne zdjęcia, chcę, żeby to było ładne, ale ja nie kreuję tam życia jakiegoś innego niż prowadzę na co dzień. A ludzie niektórzy po prostu robią z Instagrama takie miejsce, gdzie można znaleźć życie, w którym może chcieliby żyć. I nam, odbiorcom tego wszystkiego, czy to wam, czy to mi, zawsze się wydaje, że to jest takie prawdziwe życie, że to tak jest. Ale ludzie z biegiem czasu zaczynają zauważać, że to jest wykreowane, wyreżyserowane. I na YouTubie też dużo jest takich rzeczy, że po prostu ludzie reżyserują własne życie. I skłoniło mnie to do tego, żeby coś wam powiedzieć, jak to wygląda z mojej perspektywy. Ja, słuchajcie, w pewnym momencie wpadłam w pułapkę tego wyreżyserowanego życia, bo będąc w domu na świętach, myślę sobie tak, ja mam problemy czasami, z którymi nie jestem sobie w stanie poradzić, kiedy mam takie dni, kiedy mi się chce płakać, kiedy sobie płaczę. Wy tego nie widzicie, bo ja tego wam nie pokazuję, ale tak jest. I w pewnym momencie tak się zagubiłam w tym Instagramie, że sobie myślę, że to tylko ja mam problemy, a inni ludzie ich nie mają. Jeden, drugi, trzeci ma jakieś super idealne życie, a moje czasami tak mnie przygniata, że nic mi się nie chce, że nie chce mi się wstawiać nowego zdjęcia na Instagram, czy nie chce mi się kręcić filmu na YouTube'a. I potem doszło to do mojej głowy: Magda, co ty w ogóle mówisz? Każdy człowiek ma problemy i to może czasami jeszcze gorsze niż ty masz.
I tobie się wydaje, że po prostu nie ma wyjścia z pewnej sytuacji, a myślisz sobie, no tak, ona X, on Y, pokazuje wszystko na tym Instagramie, na tym YouTubie, ma pieniądze, ma, nie wiem, rozpoznawalność, szczęście, miłość, wszystko, co człowiek chciałby mieć w życiu. I że ta osoba nie ma problemów, tylko że wychodzi na to, że my się w takie pułapki zamykamy sami i potem wszyscy tak uważamy, a zupełnie tak nie jest. Ja nie chcę tutaj nikogo hejtować, bo to nie o to chodzi. Bo ja też oglądam inne kanały na YouTubie. Ostatnimi czasy bardzo rzadko. Ale nie wiem, z czego to wynika, ale jakby odcinam się od bycia odbiorcą w mediach społecznościowych. Tworzę coś, ja wam to dodaję. Oglądam to oczywiście, bo muszę to obejrzeć, bo przecież muszę wiedzieć, jak to wyszło. Ale jakby ograniczam swój czas spędzany w sieci do tego, że tam przeglądam tego Instagrama, YouTube'a kiedyś bardzo dużo oglądałam, teraz oglądam go zdecydowanie mniej i oglądam tylko wybrane kanały polskie i trochę zagranicznych, ale też nie wszystkie filmiki i też nie zawsze. Sama powiem Wam szczerze, że nie wiem, z czego to wynika, że przestałam tyle spędzać czasu w internecie, ile kiedyś spędzałam, ale może dlatego, że za dużo widzę takiego życia, które po prostu czasami w codziennym funkcjonowaniu nie ma racji bytu i chyba to było największym powodem, dla którego stwierdziłam, że ja się nie mogę dołować tym, że ktoś ma lepiej ode mnie i to ja nie zazdroszczę, że ma lepiej ode mnie, tylko mnie to po prostu, słuchajcie, wewnętrznie dołowało, że ja sobie teraz w tym momencie, w pewnym momencie swojego życia nie radzę, a ktoś, kto jest na przykład w moim wieku, po prostu jest super, cudownie szczęśliwy, a ja z myślą, dlaczego ja tak nie mam. Tylko zdaję sobie z tego sprawę już teraz, że ludzie się z tym kryją, ludzie o tym nie mówią, bo przecież jak możesz powiedzieć w sieci, że masz problemy? Przecież masz idealne życie, więc jak możesz się przyznać do jakiejkolwiek słabości? Na takie coś na YouTubie czy na Instagramie nie ma miejsca, sami powiedzcie. Ludzie czasami tego od twórców oczekują, a kiedy ktoś im powie albo się popłacze, to go wyśmiewają. To jest normalne, bo my też mamy uczucia na tym YouTubie. I kiedy ktoś nam pisze czasami takie komentarze, że po prostu nie odpisujesz, bo nie wiesz, co masz odpisać, bo ktoś cię wyzywa, przeklina, lecą jakieś bluzgi, to ja się czasami zastanawiam, czy ta osoba sobie pomyślała o tym, co ten twórca czuje, bo Bo to nie jest przyjemne i sam chyba by nie chciał tego usłyszeć na żywo. Jeżeli obserwujecie mój Instagram, link jak zawsze w opisie tego filmu i dam napis na dole, to wiecie, że ja na Insta Stories zawsze pokazuję Wam to, co robię, chyba że mi się nie chce pokazywać, ale ja tam nie kreuję dziwnej rzeczywistości. Wszystkie zdjęcia, które wstawiam, są moje i wszystkie Insta Stories, które wstawiam, po prostu pokazują to, co robię, a nie wiecie, o co mi chodzi. Ale wracając do tego, co jeszcze chciałam Wam powiedzieć, to jest to, że te problemy nas czasami bardzo przytłaczają i bardzo nas dołują. Ja mam taki okres ostatnio w swoim życiu, że powiem Wam szczerze, że czasami to nie chce mi się żyć i się do tego przyznam i możecie mnie zhejtować. Piszcie, co chcecie. Ale podczas tych świąt wielkanocnych, podczas takiej audycji radiowej usłyszałam coś, co bardzo mi się spodobało. Rozmawiali sobie dwaj redaktorzy, którzy prowadzili rozmowę na temat tego, jak czasami ludzie się tam nawracają, jak radzą sobie z problemami. Jakie podejmują decyzje w życiu i jak to czasami jest z celami i marzeniami, które chcemy sobie obrać. I jeden z nich powiedział, że każdy cel czy każde marzenie, które my mamy w głowie, ma trzy etapy. Narodzin, czyli dochodzicie do tego, że chcielibyście coś zmienić w swoim życiu. I to jest pierwsza rzecz, czyli narodziny. Potem jest śmierć, czyli śmierć w takiej, słuchajcie, postaci, że stwierdzacie, że nic wam nie wyjdzie z tego, co chcecie. Jesteście załamani, przerażeni, rezygnujecie z tego i macie totalnego doła, nic wam się nie chce i kompletnie myślicie sobie, że jesteście kupą i no i jeszcze nie wiem czym, czyli to jest drugi etap. I trzeci etap, czyli zmartwywstanie. Czyli mniej więcej chodzi o to, że tracicie w tym drugim momencie nadzieję na cokolwiek i przychodzi to zmartwychwstanie, kiedy okazuje się, że to, co sobie założyliście w narodzinach, udaje się. Po wielkich trudach, bólach, jakichś problemach, łzach. Wy to dostajecie, wy to macie, wy to osiągnęliście.
I kiedy ja to usłyszałam, bo to było, słuchajcie, w nawiązaniu do jakby życia Jezusa, że On się narodził, umarł i zmartwychwstał. I że nasze życie też takie jest, że my się rodzimy, mamy jakieś plany, nadzieje, marzenia, po czasie w swoim życiu umieramy z tego powodu, znaczy wiecie, nie umieramy w sensie, że idziemy na cmentarz, tylko umieramy psychicznie, że nam po prostu ręce opadają i w pewnym momencie jest taki klik i zmartwychwstajemy i znowu pniemy się do góry i znowu walczymy i w ogóle wiecie, o co chodzi. Mi się to bardzo spodobało, bo kiedy ja to usłyszałam, to ja sobie pomyślałam, kurczę, to jest właśnie moje życie opisane w trzech słowach. Narodziny, śmierć i zmartwychwstanie. Wiecie, ile pomysłów w mojej głowie się narodziło, potem umarło, a potem raptem zmartwychwstało? To ja bym to nawet nie wiem, na palcach jednej ręki nie policzyła, ile ja razy się poddawałam i ile razy wstawałam z kolan i szłam dalej. W dalszym ciągu tej rozmowy mężczyźni przedstawiali sylwetki ludzi, którzy zeszli na dno, wracali do żywych, do życia w wierze, ale do życia ogólnie w społeczeństwie. I pomyślałam sobie, że my czasami za bardzo zatracamy się w tych problemach i czasami za bardzo myślimy, że jesteśmy naprawdę beznadziejni, bo ja wiem, że każdy z Was tak czasami myśli, bo ja też tak czasami o sobie myślę. Zapamiętałam te trzy rzeczy i stwierdziłam, że chyba naprawdę będę je wprowadzać w swoim życiu i walczyć o to swoje życie, bo jest człowiek w etapie tej śmierci, w której twierdzi, że nic już mu nie wyjdzie, a raptem okazuje się, że za chwilkę wszystko się prostuje, jest super. Do następnego doła oczywiście. <laughs> Ale no, można by było rzec, że takie jest właśnie życie. I jak to mówi jedno z przysłów, nie ma tego złego, co by na dobre nie wyszło. Ale może to, co ja Wam dzisiaj opowiedziałam, Wy też weźmiecie do swojego serca i przełożycie na swoje życie. Będziecie patrzeć z przymrużeniem oka na to, że życie w internecie to jest życie tylko i wyłącznie w internecie, a to, co jest w prawdziwym życiu, jest kompletnie inne. I zdjęcia na Instagramie czy filmiki na YouTubie nie oddają tego w 100%, bo ludzie pokazują tylko i wyłącznie to, co chcą. Chciałabym też, abyście się nie poddawali, kiedy jesteście w naprawdę psychicznym dołku, żebyście pamiętali o tych trzech punktach, czyli narodzinach, śmierci i zmartwychwstaniu, bo to naprawdę pokazuje nasze życie. Ja niezmiennie, jak zawsze, zachęcam Was do subskrypcji mojego kanału, klikania kciuków w górę, jeżeli filmik Wam się podobał. Napiszcie w komentarzu, co Wy o tym sądzicie, to co ja Wam dzisiaj przedstawiłam.
Ja już się z Wami żegnam. Do zobaczenia w kolejnym filmie. Na razie. Pa, pa!